Żaru w tym akcie wbijamy diamenta?
No jasne.
To było tak mało przekonujące, że to szok. A, czyli trzeba kupić.
Co trzeba kupić?
No wyszła ta nowa postać, nie?
O?
I albo ją można zdobyć, albo trzeba ją kupić za 50 zł.
No. Takie jest pay to win.
No i teraz czuję, że trzeba mu wydać pieniądze.
<laughs> No jak nie ty, to ja, no to decyduj.
<laughs>
<laughs>
Kur... <laughs> No to wydam stówkę i od razu kupię przepustkę, nie? <laughs> A przepustka w sumie?
A nowa jest?
No to prawda, kurwa, przepustka jest okej, znaczy kosa pierwszy raz od dawna to spoko, nie?
O.
Ale najładniejszy to jest ten pakiet, który niestety kosztuje 4 stówki. Jest sztylet, który się zmienia w kosę. Zajebiste. Dobra, Michał, co byś zrobił na moim miejscu?
Kurwa. O.
Kupiłbyś czy nie?
Ja bym kupił.
Kur... Cyk, cyk, cyk.
Wszystkie ścieżki prowadzą do mnie. Grę.
Znaleziono grę.
Kupiłeś tą postać?
Zamknij się. A słyszałeś nowinkę? Chyba cały internet już o tym słyszał. Jojo Siwa będzie nas reprezentować na Eurowizji. A przynajmniej tego chcę.
Co? Kim jest kurwa Jojo Silva?
Jojo Silva wynalazła gay pop.
Kiedy Jojo wynalazła gay pop, spojrzała na przestrzeń nicości i powiedziała: niech będą p. I tak się stało.
I przyleciała ze Stanów, naśmiewają się z nas wszyscy i zaśpiewała swoją piosenkę po polsku.
Karma to suka! Powinien była wiedzieć lepiej, gdybym miała życzenia.
My będziemy mieli to, a Niemcy już pokazali chyba, że będą mieli.
Abracadabra! Dieser Kuchen war geradezu bombastisch. Und die Nachfrage danach erstarkte drastisch.
<laughs> Kurwa, no i się rozchorowałem. Szkoda, że już do szkoły nie chodzę.
A jeszcze miesiąc.
Bo nie, no nie o to chodzi, kurwa, po pierwsze.
<laughs>
Z 1 września jestem chory, to przynajmniej mógłbym nie iść przez tydzień, nie? <laughs> Już bym sobie przejechał frekwencję na początek. Chodziłem, to ja klasę maturalną zdałem na 30% frekwencji, nie? Bo mnie wychowawca lubił.
Umieściłam błysk.
O, jest da. O, jest da.
Uwaga tu.
Czekaj.
Oślepienie gotowe. Oślepiam!
O!
O.
Tym mogę oślepać do woli? Ale ja, jak mi nie...
A nie.
Tak, to chyba trzeba zniszczyć.
Został jeden wróg.
Widzisz, cały czas jest na ścianie.
No nie odpalisz już tego.
No nie żyje, nie? <laughs> Nie chcę iść, ja tą robotę.
To ja idę.
To idę z tobą. To rzucę ci tam pnącza.
Strzelasz na ślepo po prostu.
Nie, rzucę ci tam pnącza i wtedy ich spowolnię.
Tam. Rozerwę ich.
Kamperka.
Bi.
O kurwa, jaka
Został jeden.
Ile mleka, kur...
dyskoteka. <laughs>
Tam. Spike podłożony.
Działa to jak jest na wallu?
<laughs>
Ale nie działa.
Nie powstrzymać.
Ej, mam na Wandala, ale bez walla.
Klasa. A ja mam dość. <laughs>
<laughs>
Ha! Szkoda.
I jeszcze omen obity.
Mam gotową super umiejętność. Dawajcie mi tu arsenał!
Pół HP. Uś.
O!
Ej!
Dobra, musiałeś poczekać.
Serio?
<laughs>
Serio?
Został jeden.
<clears throat>
To nie działa od razu.
Czemu to nie działa od razu? To za no. No przez to, że nie mogę się drzeć, bo piszczę jak dziewczynka, bo
<laughs>
Oszczędnie.
jestem chory, kurwa. Zaraz tracę głos za minutę.
Całeś muta IRL.
<laughs> Dostałem muta IRL.
To jest antytoksik. Żebyś nie darł ryja, to...
<laughs> Cyk.
Rozerwę ich. Gotowe!
To nie ja obiłem. O, drzwi otwierają.
Został jeden wróg.
Ktoś aktywował ciernie.
Spike leży na A.
O kurwa.
Doskonale.
Cóż za ironia.
Ej, Angel, Angel, Angel. Angel. Viper.
Angel, Angel. Michael.
Michelangelo.
Michael.
Michelangelo.
Michelangelo. Michael.
I kill Angelo.
Dobra, chodź, z nią się wymienimy. Michael.
<laughs> Dobra.
Co tam?
O.
No k***a, jak mnie zresztą to jestem obstawiony k***a na A i wszystko mu włączę, żeby nie wszedł, nie? Dawaj, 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 on poszedł już ten, to może mi turyzować. Dobra, kasa.
Twoja służba!
Nara.
Ale pilnuj mnie!
Dwa.
Co?
C. C.
Okej, okej, okej.
Odzyskuję błysk.
<laughs> Patrz.
Ej,
Raz. Dwa. Ale chuj wole daje.
Sam. Chłopaki, boostuję!
Nie zdałeś rady!
Tworzyłam barierę. Tam.
Został jeden gracz.
Mówiłem.
Ho, ho.
kurwa, nie wiem, szmata jebana.
Zbędny.
Został jeden wróg.
Używam błysku.
Rzucam flesza na sajta.
Ściana postawiona.
Ty, da się tak.
Umieściłam błysk. Używam błysku.
Kurwa, nie żyję chyba.
Jesteś sam, bo ja walla złożyłem.
Przeładowuję. Przeładowuję.
No co, tak?
Ała. Nie, ja już nie wchodzę pierwszy. I have ultimate. I have ultimate.
Ulti tulti.
Tulti multi. Tylko teraz trzeba czekać na tego ulta, aż się użyje, nie?
Wskażcie mi cel.
Dawajcie mi tu arsenał!
Koniec żartu! Już po was!
Tam.
Żadnych przeszkód.
Oh.
Aha!
Jak wy się tam wszyscy wyjebaliście? W trakcie
<laughs>
Ja zabiłem.
mojego ulta.
Nic nie czuję.
On nie jest kurwa jakiś mega długi.
Co to o mnie świadczy? Aktywuję ciernie. Ciernie zniszczone. Rozerwę ich.
Tutaj walla.
Aktywowano ciernie.
Ha, zdążyłem.
Stosuj się albo giń!
No nie.
<laughs>
Pistol.
Przeładowuję.
Umieściłam błysk. Oślepiam. Dobrze wyszło.
<laughs>
Przestarzała.
Został jeden wróg.
Nie kupuję?
Nie!
Ja pierdzielę.
Nie wiedziałem!
A to się odpala w końcu samoczynnie.
<coughs> Nie, ja to odpaliłem.
Czy nie? Aha, <laughs> chciałem cię kurwa usprawiedliwić, ale dobra.
<laughs> Zrobiłem.
<laughs>
Przeładowuję.
Która?
Spike leży na B.
O, no, mam loła troszkę.
Bezsensowne.
No, już.
Oślepienie gotowe. Dobrze wyszło.
Ogarnę, ogarnę.
Został jeden gracz.
Aaaa! Ale tupta. No po co?
Oje! Potwór na wolności!
Nie wiem, to jest <laughs> debilem.
<clears throat> Nie wiem właśnie, co tu się stało. Nie? Słyszałem tylko, że potwór jest na wolności, a ja przecież nie żyję. O, no.
Dawajcie mi tu arsenał!
Mój ult jest gotowy.
Też mam pistolet.
Wskażcie mi cel.
Panowie.
Ja, masz mnie greznąć? Nie, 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 nie.
Został jeden gracz.
<laughs> Ale bym lał.
Nie wiem, co się dzieje.
Gotowe! Ściana aktywowana.
Pomocy.
Pomagam, jak mogę.
Destabilizuję.
Ściana postawiona.
O kurwa, co jest? Postawiłeś mnie. Ty.
Co?
No jestem... Podsadziłeś.
Kurwa, gekko śleć.
Został jeden gracz.
Podsadziłeś mnie, choć nie chciałeś. <laughs> Nagle byłem u góry, ale co? GG.
Obrońcy wygrywają.
I cześć.